Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Ostatnio w zakładce Społeczność na moim kanale pojawiło się kilka ankiet e, takich bezpośrednio powiązanych e, z pierwszymi naszymi pecetami. Jakie tam mieliśmy procki, jakie akceleratory, jaki system i tym podobne. E, no i to sprawiło, że wzięło mnie na, na, na wspominki odnośnie tego, tego okresu e, i chciałem się z Wami dzisiaj tym podzielić. E, jak może pamiętacie z poprzednich materiałów, jako atarowiec, mały atarowiec, zarówno pod względem wieku i, i posiadanego, posiadanego komputera, no miałem jedno wielkie marzenie. A marzeniem każdego małego atarowca jest oczywiście Amiga. I moim marzeniem była konkretnie Amiga tysiąc dwieście, na którą no, zbierałem pieniądze. E, żeby, żeby kupić tą Amigę, no, sprzedałem niestety wszystkie swoje oryginalne dyskietki do, do Atari, które miałem, a było ich grubo ponad setka. Sprzedałem stację dyskietek, e, nad czym ubolewam po dzień dzisiejszy. Na szczęście nie zrobiłem tej głupoty i nie sprzedałem tego pierwszego komputerka i mam go do dzisiaj. Ale wracając do tego dnia, kiedy już miałem uzbieraną kasę na Amigę tysiąc dwieście, było to tysiąc dwieście parę złotych, bo tyle Amiga tysiąc dwieście wtedy kosztowała. Udałem się z mamą do, do sklepu komputerowego, komputerowego w Tychach na, na Dąbrowskiego, bodajże to było. No i niestety na miejscu spotkał mnie ogromny zawód, ponieważ okazało się, że Amiga tysiąc dwieście owszem jest dostępna, ale ceny tych Amig poszły strasznie do góry. Cena oscylowała wtedy w, w, w okolicach około, ja wiem, tysiąc siedemset chyba pięćdziesiąt złotych to było, no grubo ponad tysiąc siedemset złotych. No a ja byłem przygotowany na wydatek sporo mniejszy. Próbowałem na miejscu namówić mamę, żeby, żeby wzięła jednak na raty może mi ten komputer, żeby jednak wrócić do domu z tą Amigą tysiąc dwieście. Mama jednak powiedziała, że jak już ma brać na raty za większą kwotę, no to już lepiej kupić tego I B M-a, no bo, bo no, tak się nazywało P C T kiedyś, I B M-ami, przynajmniej w, w moim, w moim rejonie. A że mama słyszała to sformułowanie kiedyś ode mnie, no to, no to użyła też słowa I B M. No i skończyło się na tym, że postanowiliśmy kupić tego peceta. No i ten czas, jaki minął od momentu wizyty w sklepie po Amigę do zakupu peceta, nie wiem jaki był, to było kilka tygodni, może, może parę miesięcy, nie pamiętam już. E, aczkolwiek był to taki okres bardzo intensywny w, w moim wydaniu, e, no ponieważ wiedząc, że już będę miał, miał możliwość kupienia peceta, wiedziałem już, jaką kwotą będę dysponował na jego zakup, bo, bo rodzice ustalili, że to będzie kwota trzech tysięcy. No to zacząłem chodzić po różnych sklepach komputerowych, po salonach, no i zbierać oferty, zbierać jakieś ulotki reklamowe, no, związane właśnie z pecetem w, tych, w tym przedziale cenowym. No i najbardziej lubiałem odwiedzać, i to przynajmniej raz w tygodniu, mimo że się oferty jakoś specjalnie nie zmieniały, dwa salony. Pierwszym z tych salonów był, był salon Vobisa, który był w Tychach też na ulicy Dąbrowskiego. I to była tak jakby filia Wideobitu, w którym kupowałem dyskietki do, do Atari, ale w starym miejscu Wideobit przerzucił się na składaki, a w nowym miejscu miał salon Vobisa.
O tym, o tym, że dawny sklep z komodorkami i atarynkami zmienił się w składaki, nie wiedziałem. Myślałem, że ten Wideobit całkowicie przebranżowił się na firmowe pecety. No i tam, tam sobie chodziłem. A że to była moja droga do szkoły też, no to, no to wpadałem tam, zbierałem te kolorowe, fajne, e, fajne takie prospekciki reklamowe, które mam do dzisiaj e, w świetnym stanie. E, no i, i oglądałem te pecety, oglądałem, no i w granicach trzech tysięcy złotych był wówczas e, Wobisik z procesorem cztery osiem sześć S X dwadzieścia pięć, cztery mega ramu, różnie tam było. Był, był okres, gdzie był z czterysta dwudziestomegowym dyskiem i, i był okres z pięćset czterdziestką. No bez C D ROMa, tylko F D D, bez karty dźwiękowej. No i to właśnie była ta kwota, na którą moi rodzice mogli sobie pozwolić w ratach. Tam jeszcze w tym, w tym Wobisie to, co mnie skłaniało w ogóle do tej firmy i co robiło największe wrażenie, to że najdroższe komputery z Vobisa były w obudowach, które się nazywały Colani Sky Tower. Były to Big Towerki, e, ogromne, po prostu jak to ktoś napisał w, w komentarzach u mnie pod, pod ankietami, że to były obudowy, które sięgały od ziemi do biurka, takie były wysokie. E, miały bodajże sześć kieszeni na pięć dwadzieścia pięć, dwie kieszenie na trzy i pół cala. E, i nieważne, że tam był tylko, ewentualnie była kieszeń z dyskiem twardym i w przyszłości C D ROM i cztery kieszenie pozostały puste, ale to, to się nie liczyło. Ważne było, że stała taka ogromna wieża, która jeszcze były dwie wersje tej, tej, tej Colani. Pierwsza była taka, że e, była ta, ta część, gdzie były napędy wszystkie, była zamykana taką klapką na kluczyk, otwierano w bok, z takim półokrągłym uchwytem jakby, a druga wersja potem jak się Sky Towerów pojawiły, no to już były z taką odsuwaną, z takimi kwadratowymi, nie wiem, czy to były dziureczki, czy to były po prostu takie namalowane jakieś takie wzorki. No znajdę to i, i podczas montażu tutaj umieszczę, z boku będziecie mogli zobaczyć, więc no firma, która produkowała też takie Sky Towery, które były w ulotkach reklamowych, reklamo, w ulotkach reklamowych reklamowane, w ulotkach nazywały się stacjami graficznymi, no to to robiło wow, ta, ta firma miała u mnie szacun po prostu, dlatego bardzo się skłaniałem do tego Vobisa. Ale drugim salonem, który od czasu do czasu odwiedzałem, przynajmniej raz, raz, raz w miesiącu tam byłem, to był salon Adaxa w Katowicach, w Skarbku, na pierwszym albo drugim piętrze. Był to salon zdecydowanie większy niż ten wobisowski. Komputery były w podobnych cenach, czyli też za około trzy tysiące złotych była ta cztery osiem sześć S X dwadzieścia pięć z tymi samymi parametrami. I też mieli bardzo fajne obudowy, takie typowe dla siebie. I ja do dzisiejszego dnia pamiętam obudowę, która no, była midi towerką, czyli miała te dwie kieszenie, dwie plus dwie kieszenie, albo trzy, no nieważne. W każdym bądź razie całość tych kieszeni była zasłonięta taką też otwieraną na bok e, No nie była to szyba, to nie było ze szkła, to była jakaś taka czarna pleksa i, i wyglądało to świetnie, po prostu mistrzowsko. Też Wam tutaj zdjęcie pokażę, jak znajdę w necie. Natomiast ostatecznie, ostatecznie, no najbardziej jednak byłem skłonny, skłonny, no namówić rodziców byłem skłonny do tego, żeby wziąć jednak w Vobisie, skoro parametry te same, to nie to, że Vobis był bliżej, bo w Tychach, no to jeszcze no firma z potencjałem, no bo kurde, sprzedają stacje graficzne w obudowach Sky Tower. Ale jak już zbliżał się ten dzień zakupu peceta, no to okazało się, że zatrudnił się w Vobisie, czyli w tym właściwie wideobicie, mój kumpel. Mój kumpel, który jak tam kolejny raz brałem ulotkę i kolejny raz pytałem o to samo odnośnie pecetów, powiedział mi, że Tomek, w tym naszym drugim sklepie, gdzie kiedyś tam do Atari kupywałeś, to sprzedajemy teraz składaki. Weź tam se podejść, chłopie, składaka kupisz sto razy taniej, nie? No to co, wskoczyłem w trolejbus, pojechałem do tego wideobitu, no i poprosiłem o wycenę jakiegoś komputera za trzy tysiące złotych. No i okazało się, że Arek, bo ten kumpel tak się właśnie nazywał, pozdrawiam Arek, miał rację. Za dokładnie trzy tysiące czterdzieści dziewięć złotych dostałem no, taką symulację, w której no, było cztery ramu, było czterysta dwadzieścia dysku, była półmegowa karta graficzna S V G A Cirrus Logic, F D D, obudowa, monitor czternastocalowy kolor, na światło zerkam, ale zamiast cztery osiem sześć S X dwadzieścia pięć był procesor cztery osiem sześć D X cztery sto. No i to była już kosmiczna różnica w prędkości. Młodsze pokolenie, no może tego nie wie, ale kiedyś było tak, że jeżeli coś miało dwadzieścia pięć megaherców, a coś miało pięćdziesiąt, no to te pięćdziesiąt było dokładnie dwa razy szybsze. Teraz już tak nie jest, bo teraz są rdzenie, wątki, no dzikie węże i, i najróżniejsze rzeczy. Kiedyś to się w bardzo prosty sposób przekładało. Jeżeli e, była seria S X i D X, jeżeli dany S X miał dwa razy więcej megaherców, był dwa razy szybszy. E, D X-y były jeszcze, jeszcze dodatkowo szybsze, bo miały, miały koprocesor, część programów z tego korzystało. W każdym bądź razie no, zostałem błyskawicznie przekonany do tego, żeby zakupić składaka, no bo jednak e, perspektywa było, była taka, że no, miałbym najszybszy komputer w klasie, bo do tej pory rządził kumpel Tomek, ksywa Ananas, który miał D X-a dwa sześćdziesiąt sześć, więc tak się pojawienie w klasie z S X-em dwadzieścia pięć, bez koprocesora, no i wolny i w ogóle, i nie wiadomo jakby na tym Doom chodził, no to było słabo, a tu się stworzyła możliwość posiadania stu megaherców, także totalnego powera. Pamiętam zresztą, jak już kupiłem ten komputer i pojawiłem się w szkole, po-, powiedziałem, jaki mam procesor, no to Tomek się złapał za głowę i powiedział: Boże, po co ci taki szybki procesor? No, takie były czasy. No i w końcu nastał ten piękny dzień i tu, tu jest naprawdę fajna data, możecie sobie sprawdzić na, na, na kalendarzu gdzieś na necie. Był piątek, piątego maja dziewięćdziesiątego piątego roku, piąty, piąty, dziewięćdziesiąty piąty piątek.
No, siedziałem na lekcjach jak na szpilkach, bo już wiedziałem, że tego dnia pojadę odebrać komputer, który zamówiliśmy parę dni wcześniej. Był już zorganizowany transport, bo u nas w rodzinie samochodu nigdy nie było, prawa jazdy nigdy nie było, więc, więc trzeba było zorganizować przewóz przez połowę Tychów. No i na siedemnastą byłem umówiony na odbiór. Przyjechał, przyjechał znajomy, który, który zabrał tam mnie, mojego tatę, czy tam mamę, już nie pamiętam, z kim jechałem. Po dotarciu do, do Wideobitu, tam gdzie te składaczki robili, mój zestaw czekał już tam na, na ladzie, podpięty, odpalony. No, było, było czarne tło na ekranie, C dwukropek, bo był dysk sformatowany z parametrem przez S, czyli podstawowe pliki systemowe były wrzucone, żeby tam się odpaliło to jako tako. No, dano mi tam poklikać przez chwilę, jak, jak spisywali umowę ratalną. No mama, mama oczywiście była, nie, to była mama, tak, to była mama, bo na mamę były raty, o. Mama oczywiście była w szoku, że pierwszy raz mam taki komputer, a już potrafiłem tam coś wpisać. No, wpisałem dir, tam się coś wyświetliło, prawda? E, więc mama była w szoku, że coś takiego potrafię. E, spisała, spisaliśmy tą umowę ratalną, no i wróciliśmy z komputerem do domu. E, no i co? No, komputer się podłączyło, był maj, także na szczęście nie musiałem czekać, aż nabierze temperatury pokojowej, tak jak to często ma miejsce, nie wiem, jesienią albo zimą. E, od razu podłączyłem. Oczywiście parę dni wcześniej e, u mojego nauczyciela informatyki e, w liceum, pana Andrzeja S., zaopatrzyłem się w kopię bezpieczeństwa DOSa sześć dwadzieścia dwa Nortona i pierwszą gierkę. A tą pierwszą gierkę, którą odpaliłem jeszcze z dyskietki, ją w ogóle wczytywałem, bo jej nie skopiowałem na dysk twardy, było Micro Machines, jedyneczka. Także zainstalowałem sobie DOSa z trzech dyskietek, wrzuciłem Nortona, wiedziałem już, jak zrobić wpis w autoexecu bat, żeby, żeby ten Norton się ładował od razu. No i odpaliłem Micro Machines. Później się już gierki posypały, bo to był ten, ten czas, kiedy, no wiadomo, mieliśmy kopie zapasowe wszystkiego i wtedy człowiek tak, nie wiem jak to nazwać, nie, nie, nie doceniał tego, że ma daną grę, bo, bo za nią nie płacił. I, i tych gierek się po prostu miało mnóstwo. Zbierało się wszystko, co padło w ręce. Nieważne, że nie graliśmy, ale zbierało się wszystko, żeby mieć jak największą kolekcję gier. Jak tak przynajmniej miałem. Ja na dysku miałem na przykład, wtedy pamiętam, Panzer Generala dwójkę, który był na dwudziestu dwóch chyba dyskietkach, czyli zajmował około trzydziestu megabajtów, co było ogromną ilością jak na ten dziewięćdziesiąty piąty rok, bo, bo gierki przeważnie były dużo mniejsze, ale miałem, bo zbierałem gierki i to było nieważne, że w nią nie gram, że jej nie rozumiem i tak dalej. No i początkowo ten dysk, który miałem, czterysta dwadzieścia, wydawał się ogromny, ogromny. No, to, to, to było nie do zapełnienia. Takie Micro Machine zajmowało, nie wiem, siedemset osiemset kilo, Prince of Persia mało, Doom, który już był taką poważną gierką, zajmował, nie wiem, pięć mega, więc czterysta dwadzieścia megabajtów to była przestrzeń nie do ogarnięcia. Jednak te zbieractwo po dosłownie paru pierwszych tygodniach skończyło się totalnym zapełnieniem dysku twardego. No i wtedy jeszcze tak na koniec Wam powiem, bo troszkę już wybiegam poza, poza ten sam zakup. Wtedy pierwszy raz udałem się do, Archiwizatora danych. Dużo ich w Tychach nie znałem, ale był taki jeden na osiedlu Z. Pamiętam, że płytka czysta mnie kosztowała czterdzieści złotych i nagranie kosztowało mnie czterdzieści złotych. Gościu używał do tego Plextora SCSI z pojedynczą prędkością, także nagranie płytki trwało siedemdziesiąt cztery minuty plus e, przygotowanie do nagrania i zakończenie nagrania, czyli gdzieś osiemdziesiąt minut siedziałem u niego na kanapie i czekałem, aż się nagra, a poszedłem tam najzwyklej w świecie z dyskiem twardym, który on sobie podłączył, no i z tego dysku czterysta tam chyba osiem megabajtów dokładnie miał pojemność dysk. Nagrał mi to wszystko na płytkę. Tą płytkę T D K mam, mam do dzisiaj, do dzisiaj chodzi i kopiuje się bez problemu. Płytka ciężka, gruba, solidna, nie te szajsy, co teraz sprzedają wszędzie. No i tak to wyglądało. Tak wyglądał ten mój, mój okres przed zakupem. Jak, jak szalałem po sklepach, byłem tak zwanym odkurzaczem, czyli zbierałem po każdym sklepie wszelkie możliwe ulotki z pecetami, e, wszelkie oferty, cenniki. Siedziałem nad tym w domu, porównywałem, e, wybierałem, kalkulowałem, aż po dzień, kiedy kupiłem peceta, przywiozłem do domu, no i, i zaczęła się moja wielka, wieloletnia przygoda z pecetami. Jak macie troszeczkę czasu, dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wyglądało tak pokrótce. Czy też żeście przeżywali ten, ten zakup tak jak ja, czy też byliście tymi właśnie odkurzaczami po sklepach komputerowych. No bo jestem ciekaw najzwyklej w świecie. No i na dzisiaj, na dzisiaj tyle. trzynaście i pół minutki zeszło. Dobra, robi się coraz ciemniej, coraz gorzej mi widać na kamerze, także trzymajcie się, na razie.